Siemanko, witajcie na kanale. Moja konsola chodzi już tak głośno, że nie da rady na niej grać. Zaraz ją rozkręcę i zobaczymy, jak wygląda. Dobra, kable rozłączone, biorę się za rozkręcanie.
Pierwszą rzeczą, którą musimy zrobić, jest odkręcenie śrubki z dolnej pokrywy. Kryje się ona za małymi nalepkami, które zerwałem przy pierwszym czyszczeniu. Pamiętajcie, że po zerwaniu tych nalepek tracimy gwarancję. Teraz ściągamy odkręconą część konsoli, trzeba użyć troszkę siły. No i jak widać, jest nieźle zakurzona, więc bierzemy się za czyszczenie. Nie chce mi się jej bardziej rozkręcać, więc tylko z wierzchu zbiorę kurz.
Lecę jeszcze na dwór i troszkę tą konsolę przedmucham.
No i teraz się prezentuje tak, o wiele lepiej.
Dobra, konsola włączona, odpalamy jakąś mocną grę i sprawdzimy, jak chodzi. Ok, na test weźmiemy sobie Reda dwójkę. Jak widzicie, 5 minut roboty, a efekt naprawdę zadowalający, więc warto raz kiedyś konsolkę sobie przeczyścić. Polecam. Potem sobie chwilę pograć, dajcie łapkę w górę i subskrybujcie kanał. Pozdrawiam.